Wincyj wiatraków, wincyj OZE, wincyj Urszuli Zielińskiej. Ludzie, wy powariowaliście. A najbardziej odkleiło się, niestety muszę tak powiedzieć, odkleiło się moim koleżankom i kolegom z Komisji Energii, którzy nadal nieprzerwanie bredzą o OZE i owczym pędzie do wszystkiego, co jest z tym związane. Ja wam przypominam, szanowne koleżanki i koledzy, kilku kolegów jest dzisiaj ze mną na sali, że wizytowaliśmy absolutnie strategiczne miejsce na mapie polskiej energetyki. Jądro związane z sieciami przesyłowymi, czyli siedzibę polskich sieci elektroenergetycznych. Przecież prezesi, przecież dyrektorzy, przecież specjaliści próbowali wbić nam do głów, że jako Polska zrobiliśmy sobie krzywdę, wrzucając nas w pełne objęcia OZE. Zaznaczali, tak, ci specjaliści, prezesi, dyrektorzy, że potencjalna moc OZE na poziomie 30 GW jest jedynie potencjałem przez większą część roku, bo to są źródła niestabilne i niesterowalne, a realną moc